Siemka wszystkim, z tej strony Kitek, a dzisiaj będziemy robić razem z Muffinką, znaczy Muffinka będzie stała za kamerą, ja będę tutaj robić watę cukrową, ale nie taką zwyczajną watę cukrową, ponieważ stwierdziłem, że dzisiaj przetestujemy kilka rzeczy, które można wsadzić do maszyny do waty cukrowej i zobaczymy, czy z tego się uda zrobić w ogóle watę cukrową. To jest ciekawe. Muffinka, jak myślisz, uda się? Ja na początek mam coś, co Muffina miksowała.
Na moim odcinku zapraszam.
I ogólnie z tego wyszła wata cukrowa, ponieważ dosypała też cukru, więc pytanie, czy to dlatego, czy może z samych landrynek, gdybyśmy je wrzucili, dałoby radę. A oprócz tego mam coś jeszcze, jeszcze lepszego i jest to takie coś. Każdy chyba zna te pyszności.
Uwielbiam.
No właśnie dlatego je otworzę.
Pokaż je.
No możesz sobie skosztować.
Ja rezerwuję różowego. No.
Daj mi niebieski. Niebieskie są najlepsze, czekaj. Teraz bardzo ważne pytanie. Czy z tego da się zrobić watę cukrową? Jedni powiedzą nie, drudzy powiedzą tak. Ja uważam, że nie wiem.
Ja powiem, że nie, żebyś mi to dał, to ja zjem. Nie zmarnuję. I Kitek, daj mi! Ja też chcę.
Dobra, musimy postanowić, które wrzucamy do środka.
Na pewno nie różowe. Różowe są moje.
No to zielone. I zobaczymy, czy wyjdzie w ogóle zielona wata cukrowa. Zaczynamy.
Tak, ale nie takie rozrobione. Spróbuj takie wrzucić.
No takie chcę właśnie, patrz.
<gasps> Ale mega! Dobra, to rozgrzej najpierw, zatrzymaj i dopiero włóż.
Właśnie, bo to tak, zdecydowanie to będzie lepszy pomysł.
Odpalamy naszą maszynę!
Dobra, przygotowałem już te serduszka piękne. A nie wiem, czy widać te serduszka.
Mhm. No widać.
I zamierzam je teraz wrzucić na ogień.
Wow, jak się kręci śmiesznie.
Ej, pytanie, jestem ciekawy w tym momencie, bo ono tam nie wejdzie do środka, tak jak cukier.
Może wystrzelić na ciebie.
A, to jest gorące!
No ciekawe.
Wydaje mi się, że kilka serduszek wyleci, jak tylko odpalę tą maszynę.
No, ja się chowam.
Odpalamy to? Ja się boję.
Ja też. 3, 2, 1.
Boże, lepiej nie. Musimy je skruszyć.
Tak, chyba trzeba je skruszyć.
Dobra, no. Wracamy za moment.
Tak.
Dla własnego bezpieczeństwa pociąłem je na takie małe kawałeczki i teraz może tam wejdą do siebie. Ej, nie wchodzą jeszcze aż tak.
Ja się boję. Jak to wystrzeli.
Jest coraz...
Ty masz okulary, ja też chcę okulary.
Chcesz okulary?
No, dasz mi jakieś profesorka.
Wiesz co? Nie będę wrzucał za dużo. Może zostawię.
Tak, poproszę. Podwójne szkło. Zobaczcie.
Serio, to jest jeszcze za duże. To jest jeszcze za duże. A może jakbyśmy to tam upchali czymś?
Podwójne. I co? To tam zostało?
Na razie tak, ale wiesz, nie wiem, co będzie dalej.
Ja też nie.
<laughs> Na razie się kręci, ale tylko zerkaj, czy się nagrywa.
Ja się boję. Ja patrzę.
Ogólnie jest w środku i widzę, że się kręci, czyli jest okejka.
To będzie się na pewno dłużej roztapiać niż cukier.
Tak, na pewno, ale widzę, że jest zielone, w sensie kręci się cały czas, jest jeszcze tutaj na powierzchni. Wydaje mi się, że to się powinno zrobić ze względu na to, że tutaj w 95% w składzie jest cukier.
I barwniki, tak jak w normalnym cukrze do waty.
Czyli myślisz, że tylko to jest to, czyli tak jakbyśmy stopili ten cukier i to by wyszło?
Nie wiem, ja się boję cały czas.
Ja też trzeba się schylić.
No, jestem z aparatem.
Nie chcę tego zatrzymywać, bo się boję, że jak się zatrzyma, to one tu.
O matko, faktycznie! <laughs> <laughs> Przerwa na reklamę. Jeśli ktoś z was lubi Minecraft.
To zapraszamy na nasz drugi kanał xKitek Games, gdzie gramy razem w Minecraft.
xKitek Gaming, geniuszu.
xKitek Gaming, gdzie gramy... Wytniemy się, co wytniemy to.
Wyświetla wam się w proponowanych.
Dokładnie, gdzie razem z Muffiną gramy w Minecraft, gdzie ja gram sam w Minecraft. No i tyle w sumie.
Tak, także jeśli chcecie zobaczyć, jak mi poszło i lubicie tą grę, to zapraszamy.
Zapraszamy! Tak, zapraszamy.
Koniec przerwy na reklamy.
Cały czas widzę to zielone.
Matko, co to było?
Co to było? Nie wiem!
Jak mi wuj obiektyw strzeli.
Jakaś wata się robi.
Serio?
Ale czy to z tego?
Może ta stara?
Umyłaś to przecież.
No nie, faktycznie to myłam.
Zniknęło! Okej! Teraz pytanie, czy to jest ta wata cukrowa?
Tylko czemu takie dźwięki wydało?
Bo te cukierki pękały już do końca chyba, wiesz?
Ha.
I wpadły do siku. Powiem wam tak, coś się tu zbiera.
To musi być to, ja przecież to myłam. Masz rację.
Jest zielony kolor, to jest to. Zielony kolor się zrobił dookoła, jest zielony osad. Tylko że bardzo jest jej mało, pewnie dlatego, że po pierwsze, bardzo mało tego cukru wsadziliśmy, więc trzeba byłoby je typowo zdrobnić, żeby to działało.
Ale to wtedy nie ma zabawy. To można zwykły cukier wsadzić. Ale śmieszna, tak jak pęczyna.
Samo jak byłoby z tymi, z lodowymi. Powiem wam, że dużo jej nie wyszło.
Żartuję, że to koniec.
Tak, ponieważ bardzo dużo osadziło się na boku.
Może się jeszcze nie stopiło.
Nie, już się stopiło, bo ja widzę, że bardzo dużo jest po boku.
To daj mi tam, co się zrobiło. Chcę spróbować. To tyle? Co?
No nie no, tutaj jest...
O matko, kwaśno-słodkie.
Ty, ona jest kwaśna, poważnie.
No, spoko.
Zrobiliśmy kwaśną watę cukrową.
To teraz może połącz wszystkie cukry i spróbuj taką jedną wielką mieszankę.
Ale jeszcze z cukrów?
No.
Daję 9 na 10, bo ja lubię kwaśne. A to jest kwaśna wata cukrowa. Takiej jeszcze nie jadłem. Aż dziwne, że jest kwaśna. W sumie te cukierki są takie trochę kwaśnawe. A jeszcze jeden test, ponieważ tu jest... Smakuje jak cukier. No, jak cukier.
Dobra, Kitek, co teraz robimy?
Zakładamy okulary i bawimy się dalej w małego chemika. Na zasadzie zmieszamy teraz wszystkie cukry naraz i zobaczymy, jaki kolor waty wyjdzie. Mamy tutaj niebieski, czerwony, żółty, brązowy, zielony, ale chcę to wsypać w tym samym momencie. I zobaczymy, co takiego się stanie. Powinien być czarny?
Tak, po troszeczku.
Biały? Ale to trzeba tak po troszku chyba tylko sypać.
No, tak, tyciu. Za dużo. Za dużo, nie zmieszczą się inne. Za dużo!
Te mamy już.
Zielone osad, te cukiereczki, co z tego powstają, są najlepsze. Tutaj Kitek sypie już kolejne kolory. I jeszcze mamy takie. Dawaj, Kitek. A to są rozrobione cukierki, które ja sobie teraz zjem.
Ej, zostaw.
Zdrówka!
Więc jeżeli chcecie kwaśną watę cukrową, to pokazałem wam przepis.
A wata z płatkami Teamu X jest u mnie na kanale. Zapraszamy! Zielony. Zdrówka! Dobra, Kitek, no to odpalaj tą maszynę! Jeszcze odsunę.
Ale ja jem, jem.
Ale no, dawaj.
Jak zwykle cały cukier się rozsypał.
Trzeba umyć podłogę znowu.
Mufinka, będziesz myła podłogę. A ja będę sobie robić watę.
Dzięki, to ty miałeś. Ja będę jadła tą watę.
A widzieliście ten kalendarz Stoka, który już
Life World! Jeśli zostawicie dużo kciuków w górę pod moim filmikiem z boksami i Kitka, to wtedy go otworzymy.
za na 20 tysięcy chyba łapek w górę u ciebie pod filmikiem.
Tak. Tak.
A ten filmik pokazał się wczoraj, tak więc łapeczka w górę, a my niedługo otworzymy tego pięknego boksa.
I co robi się?
Nie, na razie zbieram tą starą watę.
Ej no, zostaw ją. Nie, nie jesteś słodki.
Wiecie, kto jest słodki? Ten tutaj słodziak.
Widzisz to?
Co? A już pańczyna.
Zaczyna się robić. Zobacz. Au.
Uuu, ale super, to jest zawsze taka satysfakcjonująca zabawa.
Możemy do tego wrzucić cukierki do środka, czekaj.
Właśnie teraz, a nie tak jak ja z płatkami za późno.
Ale... Czekaj, pytanie jest, czy to utrzyma. Czekaj, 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 czekaj.
Może jakiś mniejszy, no.
Bo ta wata jest cukier, ten. Trzeba jakieś takie cieniutkie. Jakby zrobiłem takie cienkie... O. Nie, nie utrzymało.
Brawo. Brawo!
Plan był dobry.
Nie.
Jaki kolor jest ta wata cukrowa? Bo ja...
Zielony. Chyba z tych cukierków zostało.
Co? Myślisz?
No, mi się wydaje, że to przez te cukierki.
Nie, już się robi osad innego.
Ona miała być tęczowa. Gdzie tu jest tęcza?
Jestem ciekawy, jakiego smaku będzie.
Ale fajna, pluszysta. Czemu to tak hałasuje?
Bo cukier się rozdrabnia. Już koniec?
Jakie skupienie.
Ładna wyszła.
Ładna.
Chcesz?
Fluffy, no jasne, że chcę spróbować.
Kto chce?
Nie, Kitek, zostaw. Daj mi ją spróbować. Ej, no miałeś mi ją dać spróbować.
Możesz kawałek.
Nie, twój to lizałeś, daj od dołu.
Nie, nie możesz tam.
No od dołu. No to nie chcę, to nie chcę.
Nie, możesz tylko z góry.
Złośliniłeś. O, i no weź, ja też chciałam. Tutaj.
Ej no, mój patyczek złamiesz!
O, okej. Zdrówka.
Powiem wam, że jak to ugryzłem, to w środku są różne kolory.
Ej, dobre. Pokaż.
W sensie, no, tam będzie moja ślina, to... <laughs> Oddawaj!
Uuu. No dobra, no Kitek. Ale jesteś niemiły, bo się nie podzielisz nawet.
Czemu? Przyznałeś, dostałeś kawałek, powiedziałaś.
No kawałeczek. Już nie mam apetytu, dzięki. Ale tego się nie je, Kitek. To jest papier. Tego się nie je. Weź to, weź to, weź to, Kitek. <laughs>
Dobra, tak jak widzicie, z czegoś takiego też da się zrobić watę cukrową.
Piszcie swoje pomysły, co takiego możemy wrzucić do tej maszyny.
Nie, nie wrzucimy tam Nutelli. Myślałem o tym, ale uważam, że to na pewno nie zadziała. Znaczy, ciekawe by to było, ale prawdopodobnie maszyna byłaby może nie do wyrzucenia.
Na 30 tysięcy łapek w górę pod tym filmem wrzucimy tam Nutellę.
O, czyli niemożliwe. No ale ogólnie... Cukieraski! Mam nadzieję, że taki odcinek z testu waty cukrowej wam się podobał.
Jeśli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie płatki.
Albo napiszcie kalendarz adwentowy, który już niedługo będziemy robić, bo tu mamy dwa kalendarze do zrobienia i jeden do otwarcia. A my widzimy się już w następnym odcinku. Na razie wszystkim!
Pa!